Kiedy dostałam propozycję, żeby ten show, y, naszą Gaję, wyreżyserował, wyreżyserowali inni reżyserzy, bo przyszły takie dokumenty, pro, prośby, no, zapytania, czy chcielibyśmy. A ci reżyserzy już robili Eurowizję dla kilku y, artystów. Y, I jest to zawsze pokusa, że oni już wiedzą, o co chodzi, są super i część z nich nawet wygrała. Więc y, powiedziałam, że no nie, dlatego że kulturalnie odmówiliśmy z tego względu, że uważam, że to, co my możemy pokazać, będzie równie dobre, a może nawet lepsze, a przede wszystkim będzie nasze, w naszej polskiej energii, w naszej kulturze zakorzenione. Ja uważam, że to są super ważne rzeczy. Jednak patrzy na nas prawie dwieście milionów ludzi, to jest ogrom. Nie da się tego zdobyć w żaden inny sposób. Trzeba zrobić wszystko, żeby oni patrząc na nas myśleli, o, fajna ta Polska, nie? Fajne dziewczyny tam mieszkają, jakieś czarownice dobre na przykład, w cudzysłowiu. Potrafią zrobić dobre show, potrafią zrobić dobre wizualizacje, potrafią tańczyć, śpiewać, więc to wszystko potem przekłada się na sukcesy, na inwestycje tutaj, no może niewielkich budowanych budynków, chociaż nigdy nie wiadomo, ale na pewno zatrudniania ludzi czy patrzenia na ten przedział, jakim jest show biznes, czyli miejsce, które zarabia jednak pieniądze, jakby na to nie spojrzeć w każdym kraju, to też można przyciągać jakieś inwestycje, porozumienia między narodami. Może się wydarzyć dużo, wie-, dużo fajnych rzeczy, ale to od nas zależy. Od tego, jak potrafimy zaprezentować siebie i siebie po prostu pochwalić. Nie na kolanach, że a my jesteśmy tacy, my jesteśmy świetni. Dlaczego o tym nie mówić? No naprawdę, naprawdę jesteśmy dobrzy w swoich dziedzinach i wielu ludzi odnosi sukcesy i powinniśmy się tym cieszyć. Tak ja uważam.
I mam nadzieję, że się będziemy cieszyć. I, i
A jeśli zabrzmiało zarozumiale, no to cóż, Polak potrafi. <laughs>
szczerze, a szczerość zawsze się obroni. Oczywiście trzymamy kciuki.